Siemanko, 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 jestem Vertez, ze mną jest Purpose.
Hello.
I witamy w Deathrunnie. Tak?
No witamy, witamy.
Tak, witamy, okej.
Przez to, tak, możecie mnie hejtować, <laughs> przez to, że prawda, tak
Udało się.
no mi też.
Opa, przez to.
Gangnam Style. Przez to, że mój OBS, czyli mój program do nagrywania jest kupą.
Aj, też spadłem, ja pierdzielę. Tak się zapatrzyłem, jak biegniesz, wiesz?
<laughs> Kurde, co jest ze mną?
<laughs>
Przez to, że mój program jest kupą, pierwszy odcinek się nie nagrał, a w pierwszym odcinku Vertez był przeszkadzającym, także no.
Tak, of course. Tak było. I niestety tego nie zobaczycie.
Także.
Nie wiem, co ja zrobiłem. Ła, pierdzielę. A nie zabił mnie. Ha! Jedno serduszko.
A gdzie ty jesteś już?
<laughs> Spadłem od upadku. Fuck, jestem za tobą teraz. Teraz.
Aha.
Aj! I spadłem.
A to co?
Nice.
Dobra.
Ktoś mnie tutaj dzisiaj bardzo nie kocha. A, ja zapomniałem, że przeszkadzający zawsze mnie nie kochają. Wszystkich kochają, tylko mnie nie.
Szlag to by to trafił.
Co?
To jest najgłupsze miejsce według mnie. Ta woda, która zatrzymuje wszystkich i wyrównuje totalnie, że tak powiem.
Ta. Szanse.
Dokładnie, bo
Uff.
to jest głupie. I ma wszy na pępku.
Mhm. Ja cały czas za tobą sobie biegnę.
No to czyli, że mam szansę normalnie dzisiaj wygrać z Vertezem, słuchajcie. Jak nigdy.
Tak.
Jeszcze mam tą szansę. A, no i miałem już ją. <laughs> Już ją straciłem.
<laughs>
Nie, coś mi dzisiaj parkurowanie nie idzie. Może źle przed klawiaturą siedzę też, to też jest.
Mhm. Możliwe, możliwe. Ja właśnie wygrałem, jestem pierwszy. <laughs>
No to gratulacje. A ja w takim razie chyba byłem, który?
Nie wiem.
Czemu mi się to nie wyświetliło?
Drugi byłeś.
Gdzie to się wyświetla?
Na czacie.
No właśnie, gdzieś mnie. Ja ślepy dzisiaj jestem, możliwe.
Mhm.
A, dobra, just finish second. Dobra, jest, drugi byłem.
Ej, ale wiesz, że bym był pewnie chyba z piątej, jakbym chwileczkę nie poczekał. Bo tak patrzę, patrzę, no nie? A tu pułapka ta ostatnia jest gotowa do aktywowania, nie?
Mhm.
Myślę, okej, to sobie poczekam. Czekam i akurat gościu wybiegł. I ty, jep, spadł na dół.
Aha.
<laughs>
Ups. No ja dlatego byłem tam gdzieś przez dłuższy czas pierwszy, że nad tą wodą, którą właśnie tak narzekałem, to w idealnym momencie po prostu bokiem przeskoczyłem nad nią.
Mhm. Widziałem to, widziałem to. Ja sobie poczekałem, bo już nie miałem tych aktywnych.
No, no, no.
No wiesz, jak biegniesz pierwszy, to jak nie skorzystasz z tych wspomagaczy, że tak powiem, to oni cię udupią tak, że po prostu skończysz na 10. miejscu. <laughs>
Dokładnie. O, właśnie się wkopałem całkiem nieźle.
A, zobacz na podium, jak zarąbiście. Hej, razem na tym, na topce, yeah.
Jej! Pierwsze, drugie miejsce. Jej! <laughs> To chyba pierwszy raz w ogóle jestem na drugim miejscu, nie wiem, czy wiesz.
Tak?
<laughs> Jestem w to tak słaby, że to po prostu przechodzi ludzkie pojęcie.
No to, a i tak mówiłeś, że słabo siedzisz tutaj, nie? <laughs> Gdzie wbijamy?
No. No chyba DR2, nie?
Mhm, tylko czekaj, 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 nie wbijaj.
No.
Dobra, DR2. Z lewej strony?
Znaczy, a to, no nie wiem.
Mam. Znaczy myślałem, że to są inne. Dobra, wbiłem. I też wbiłeś, okej.
Jestemy. Tutaj strasznie długo się czeka w tym lobby. To Vote 4, dobra.
V4 proponuję. <laughs> Mhm.
Zdaję się na ciebie, bo <laughs> nie znam tych map.
No.
Mam tylko nadzieję, że gdzieś tam dotrą prośby kiedyś do tych twórców tego, żeby faktycznie w tym lobby tutaj na tyle dużą popularność ma ta gra, że nie ma potrzeby, żeby czekać aż tak długo w tym lobby, no, według mnie.
Ta. Mhm. Znaczy wiesz co, teraz czekamy tyle, ale zaraz to się zmieni na 60 sekund, co i tak według mnie jest za dużo. Bo po prostu powinno być takie coś, że jest full.
Właśnie, dokładnie to chciałem powiedzieć.
Okej, w takim razie nie 10 sekund, to od razu przenosimy cię do tamtego lobby, tego małego, albo w ogóle od tamtego lobby, żeby się zaczynało po prostu.
To 10 sekund. No.
Jak dobije ilość, od razu tam odliczamy te 60 sekund, żeby pokazać niektórym i tyle, no nie? A nie te tutaj dodatkowo i tam dodatkowo.
Tak jest. A ja tu zawsze sobie parkuruję, znaczy staram się przynajmniej, bo to co wyczyniam właśnie to.
Także no. Mhm. Ja sobie zawsze idę do tej ukrytej lokacji. Takiej jednej.
No wiem, która.
Mhm. Tu mi jest przyjemnie.
Tam to trzeba wskoczyć do znicza.
Dlaczego? <laughs>
Do znicza tam trzeba wskoczyć, czy coś takiego?
No, takie ognisko jakby. Pomiędzy murkami, no.
No, do tego ogniska.
I jest fajnie.
No i dobra, uruchomiło się 60 sekund.
Mhm.
I tutaj to powinno być już max 10.
Tak. No, no, no. Bo po co czekać te dodatkowe 60? Po co?
Dokładnie. Po co, po co?
Gdzie tu sens? Gdzie logika?
No żadnej logiki, brak. Kompletnie do dupy.
Gdzie Adele i jej hello?
<laughs>
<laughs> No, także tak.
Znaczy to właśnie mówiłem, że ten.
Mhm.
Ja to mówię głośno, że kupiłem sobie płytę Adele, ponieważ gdzieś tam wszyscy wiedzą, że ja to raczej rock i blues, ale tutaj no stwierdziłem, że za często słucham tego kawałka na YouTubie, żeby nie wesprzeć twórcy i żeby nie kupić oryginalnej płytki.
Mhm. <laughs> No tak z YouTube'a wspierasz. O ile nie masz adblocka.
No ale wiesz, jakie to jest wspieranie, prawda? Sam jesteś YouTuberem.
Mhm. Tak. Jak ktoś ogląda bez adblocka, jest najlepszy.
Tak.
No.
I tak dzięki tobie zarobimy tak śmieszne grosze, że o Jezus Maria.
Dobra. <laughs>
No ale to już inna sprawa.
Ogólnie w serii na singlu, nie?
Mhm.
To ja sobie wycinam takie poczekanie. Po prostu arenka się kończy, cięcie, 3 sekundy, dobra. Po cięciu.
Tak, ale to na singlu, nie? A tutaj tak.
Mhm.
A co się stało?
Tu zawsze zaczniemy o czymś gadać, później nie będzie nikt o niczym wiedział.
Gdzie ja jestem? Czy ja przeszkadzam?
Chyba tak.
What?
Mówiłem, że miałeś dobrą pozycję. To przeszkadzasz. <laughs>
Destroy. Ty, gdzie? A czekaj, bo ja tu nie mam pojęcia, co ja mam tu robić.
Masz takie wełny, czy tam gliny kolorowe, jest zielona zazwyczaj, to zielone możesz aktywować.
What?
Żółte to takie już blisko do aktywacji, a czerwone to długo czekasz na czerwone. Bo ogólnie z wejścia są zielone.
Ale czad.
Klikasz w zielone.
Ale czad. What the fuck, what the fuck. Ale czad w ogóle, nie, pierwszy raz przeszkadzam, ale jestem podniecony. <laughs> Tyle czasu na to czekałem.
No. Ja też pewnie bym przeszkadzał, gdyby nie to, że dzisiaj jak próbowaliśmy nagrać, to już przeszkadzałem, nie?
No, przepraszam.
Uważaj, nie zabijaj pierwszej osoby, nie zabijaj pierwszej osoby, czyli mnie, dobra.
A, zablokował mi, kurna!
Okej.
Co za
Szybko biegnij, szybko biegnij do kolejnych albo się teleportuj.
kretyn.
Masz tam pod kompasem.
No właśnie, biegnę. Chat trap, gdzie to jest?
Tylko...
A gdzie, bo ja was tu nie widzę kompletnie. A co?
Wow! Coś buchło.
No, czekaj, tylko ja nie wiem, gdzie mam lecieć dalej. Continue, dobra.
Mhm.
Lecę tutaj, lecę tutaj. Ja pierdzielę, to jest trudne.
No jest troszkę takie trudne za pierwszym razem, ale widzę, że biegniesz koło mnie, więc nie aktywuj nic tutaj, proszę ciebie, przez 3, 2, 1. Dobra, możesz ruszać.
<laughs> Kurde, i nikogo nie trafiłem. Bo biegniecie we dwójkę z bardzo dużą przewagą, wiesz?
Tak? O fuck, ktoś mi tutaj przeszkodził. Ach, shit.
Nie, nikt ci nie przeszkodził, nikogo tu nie ma.
Tak? Tak? To musi automatycznie znikać. Jakoś randomowo na dodatek, wiesz?
Absolutnie tutaj nikogo nie było, wiesz?
O fuck. Kurde, ktoś jest przede mną, będziesz musiał go zabić.
No właśnie próbuję tylko, próbuję znaleźć jakikolwiek przycisk.
Mhm. Szybko, szybko, bo on jest już na...
No ale nie ma tu przycisków nigdzie. No jak? No to przecież tu nigdzie nie ma przycisków. No dobra, jest. O. No co jest?
Tylko żebyś go, a nie mnie.
Nic się nie... Jest, dobra.
Wow, wow, wow.
No ale już się właśnie go zabiłem, nie?
Kurde, i znowu kolejny przeleciał. No ja pierdziulę. Czekaj, nie strzelaj. Nie.
O, stop! No, przepraszam.
Dobra, bo tego się chyba przeskoczyć nie da za bardzo. Czekaj, czekaj, chodź z kolejnym, chodź.
Jesteś pierwszy. Jesteś pierwszy.
Chodź z kolejnym. Mhm.
<laughs> No i jesteś pierwszy.
Dobra, dobra, biegnę, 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 biegnę.
Jest.
Szybko, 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 szybko. Jest! Dzięki. <laughs>
Znaczy, on się wystopował, bo się mnie przestraszył, wiesz?
Tak?
I ty miałeś o tyle czasu przewagi, że ojeju.
Bo ja użyłem już tych dwóch wspomagaczy, bo ich nie używałem wcześniej.
A ten mój kurna kumpel Matthew, to ja nie wiem, co ten drugi, co ze mną tutaj przeszkadzał, co on tu wyczyniał.
Nie wiem. Ej, najlepiej jest jak dziewczyny przeszkadzają, bo wtedy albo ci ani jednej pułapki nie odpali, <laughs> albo po prostu się przerąbie do jednej osoby.
No ale tak...
Zazwyczaj do mnie. <laughs>
O, da się przeskoczyć ogień.
Mówisz? Znaczy, ty lol, znalazłem typa, który biegnie w drugą stronę.
Ten no bo właśnie...
Znaczy wiesz co, widziałem, że przeskakują, ale to już taki na kompletnym farcie trzeba zrobić. To już nawet nie chcę próbować.
No.
Tak samo jak wodę spróbuj przeskoczyć, bo woda też zabija.
Nie no, woda to jest dramat generalnie.
<laughs> A czasami jest rozlana, to jest po prostu... Katorga. Biegnie ci jeden, Master Creeper.
Widzę. Jak to on?
Nie wiem, też to widziałem. Lol.
Jak on to zrobił? Przecież on... Widziałeś to, prawda?
Tak, widziałem. Po prostu sobie szedł, szedł, to wybuchło, a ten nic idzie dalej. <laughs> Lol.
No w ogóle brak cheatów, nie?
Nie wiem, czy cheaty pozwalają na takie rzeczy, ale jeśli tak, to masakra. <laughs>
No.
This is a fucking game.
<laughs>
<laughs> I to ten napisał, który ten. A, bo nie zdążył dobiec, dlatego.
Który... Aha, no tak.
Sorry, że byłem minutę wcześniej na mecie, no i ci nie <laughs> pozwoliłem.
Nie, ale fajnie, gość normalnie tylko zobaczyłem, że ty biegniesz, no bo widzisz, on nie wiedział, że jesteśmy razem, więc wystopował, bo wiesz, myślał, że w ten...
Mhm. No, no, no. Żeby mnie wysadzić, nie? <laughs>
Tak.
To jest dobry troll. Znalazłem. <laughs> Okej.
O, znowu Minecraft Color.
Mhm. To gdzie idziemy?
Minecraft Color był, na który wszedłeś? Bo widziałem, że zniknąłeś.
A nie, nie, bo ja tutaj się znika przy tablicy, jak się. Zobacz, jestem tutaj. Za tobą, za tobą.
Tak? Ale numer. Nie? Miechowskie. No to nie wiem, no chyba do tego DR2, tak? Tylko że tutaj trochę...
Mhm, bo dwie są pełne, a reszta nie działa, nie?
No to dawaj do tego DR2.
Dwa.
No, Minecraft Color był, tak, pozdrawiamy serdecznie, był wcześniej, ale no tak jak mówiłem, nie nagraliśmy tego.
Ale no. Program się nie chciał odpalić.
Moja wina, no, znaczy no nie moja, tylko programu, no.
Tak. Czemu nagrywasz na pełnym ekranie?
Wiesz co, żeby mieć 1080 w 60 klatkach, to tak ładnie.
Okej. <laughs> Ja nie wiem, ja na przykład nie mogę, bo mam 21:9 i bym musiał nagrywać to też 1080p, ale były takie paski.
Mhm.
Po prostu.
Tak, wiem. Wiem, o czym mówisz. Minecraft rządzi się swoimi prawami.
Znaczy nie Minecraft, tylko po prostu, że mam taki monitor, który na pełnym ekranie ma inną rozdzielczość niż powinna być. Wiesz, o co chodzi?
No, ja wiem, o co chodzi.
Mhm.
Jak ty tutaj parkurem żeś się dostawał, bo to gdzieś tu się dostawało.
Gdzie?
No do tego ukrytego miejsca. Tylko muszę znaleźć... A, już pamiętam, jak to się robiło. To się robiło z...
Gość na czacie, a mi serce bije, to odpisałem mu, umrzesz.
No.
<laughs>
Nie, to nie ten pojemnik. <laughs> Na łogień. Może to ten.
Ech.
Ojoj. To ile tu Polaków w ogóle? A to nie polski serwer.
Nie, wiesz co, zobaczyli nas na tym spiku. I szukali.
A. Wiesz co? Czekaj, bo nie mogę znaleźć, który to był ten pojemnik. A ty tu jesteś. No dobra, czyli ktoś tam z tobą jest, prawda?
Tak, tak. No, kolor. <laughs> No nie, Ice wygrał, no nie.
A no to co to jest? A jest do kitu?
Wiesz co, bardzo dużo osób na tą mapę głosuje, bo jest nowa, najnowsza.
O, no to fajnie, no dla widzów to też jakaś gratka, nie? Coś nowego zobaczyć.
Nie, bo u mnie już to było milion razy.
Znowu przeszkadzam!
<laughs> Tak?
No kurna, co jest?
Zobacz, czy pan Szymok też. Nie, dobra.
Nie, Dudę 25.
Dude, dobra. Mhm, okej.
Drugi raz <laughs> przeszkadza w ogóle, co tu się dzieje?
A przed odcinkiem, a ja nigdy nie przeszkadzałem. <laughs>
No bo tak, moi widzowie wiedzą, że ja to już przeklinam tak na tą grę, że Matko Boska. Nigdy mi się nie zdarzyło. Dżingis sobie pierwszy raz wszedł na grę. A co ja tu mam robić? To jakieś guziczki ma do klikania. Ja mówię, weź mnie nawet nie denerwuj, pierwszy raz grasz i masz guziczki do klikania.
Kto jest przy pierwszej pułapce, powiedz mi?
Świetnie. Kto jest przy pierwszej pułapce? Ja.
Ty czy on? Dobra, to wiesz, o co chodzi. Ja sobie przebiegnę.
Tak jest.
Od razu jak przebiegnę, to odpalaj.
Tak jest.
<clears throat> Bo jeszcze cofnęło.
No tak. No ale jednakowoż już.
O, nawet kolor napisał, że wreszcie przeszkadzasz.
Tak.
<clears throat>
No ty ten dud... Dobra.
3, 2, 1. Dobra, wystartowali. Ruszam, ruszam, ruszam. Uwaga, uwaga, uwaga. Lecisz, lecisz, lecisz.
Klikam. Dobra, sporo, sporo.
O, fuck, tu lód znika. O nie, ktoś mnie złapał na tej drugiej. Come on.
No na tej drugiej złapał cię ten drugi.
Ja myślałem, że tu wełna znika, a nie lód, nie? Ale okej.
Dobra, tutaj ok, zablokowali. Ja czekam już przy exploidach, także uwaga.
Mhm.
Ło, ale tu jest ten.
Wysadzaj, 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 wysadzaj. Dzięki.
Dobra, lecę dalej.
Dobra, okej.
Tutaj cię zostawiam pułapeczkę.
Wow. Dobra, dobra, to ja jestem to pierwszy tutaj. Odpalaj, odpalaj, nie, albo nie, odpalaj.
Dobra, to biegnę.
Dobra, okej, odpalaj, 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 odpalaj.
<laughs> Dobra, masz.
Uff.
Jeżeli to przebiegłeś, to masz teraz przewagę i to sporą.
Przebiegłem. Przebiegłem.
No to masz sporą przewagę. O, masz ogromną przewagę.
Mhm. Byle ten typ o mnie nie gonił teraz, bo będzie niedobrze.
Ale masz, człowieku, masz po prostu, to teraz to masz ohohohoho, jaką przewagę.
Okej. Dzięki.
A jak blokuję tutaj jednego.
Tylko jestem na zielonych, a one czasami nie działają, wiesz o tym, nie?
Na jakichś zielonych.
Skokach.
A to nie wiedziałem.
Dobra.
O, jeszcze ich
O nie, o nie! Fuck, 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 co ja zrobiłem?
Masz naprawdę tak potworną przewagę, że ty sobie nawet nie wyobrażasz.
Super, super. Bardzo mnie to cieszy. Szczególnie, że teraz są takie gorsze elementy, że można mnie zabić łatwo. O!
Ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś, szczerze powiedziawszy, a tutaj...
Ja już na mecie jestem, ja już na mecie, ja już kończę. Za 3, 2, 1, go.
No to człowieku, to oni, to jest...
Już.
Ja pierdzielę, gdzie oni są, nie? Cała reszta ekipy.
Nie <laughs> wiem, do kogo się tepnąć tutaj, do byle kogo się tepnę. Dobra, na zielonym są. A to dawaj, rozwalaj ich. Ej, bez kitu, jakby tak doprowadzić, żebym sam na podium został. Coraz mi się udało, żeby mnie od cituchów wyzywali.
Znaczy, wiesz co, może być ciężko, bo już ich widzę na horyzoncie.
Tak, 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 widzę, widzę, widzę. Jestem koło ciebie. Dobra, super, super, super.
<laughs>
Teraz jedyne, co ci zostaje, to tutaj czekać, bo może wiesz.
Na poprzedniej jeszcze ewentualnie.
Komuś przeszkodzisz. O, tu drugi wleciał.
Aj.
A Minecraft Color się zatrzymał, nie? Bo byłby drugi.
No co ty?
No. A mu gościu po prostu skillem przeskoczył tą pułapkę, nie?
No co jest? Czemu ona... Nie zadziałała, no.
Czasami to ma lagi.
No, widzę właśnie. O, ja ten coś zrobił.
Ale ten gościu za szybko odpala.
No, widzę właśnie, że za szybko odpala. A to ma lagi w cholerę, ty... Czasami to w ogóle nie działa. Ale gratuluję serdecznie.
Okej.
A ja dwa razy, słuchajcie, moi drodzy widzowie, przeszkadzałem.
Dziękuję. Marzenie spełnione.
2 na 3 rundy. Tak jest, po prostu jestem przeszczęśliwym człowiekiem.
<laughs>
Mogę umierać spokojnie. <laughs> Słuchajcie, moi drodzy widzowie, zostało mi 2000 subskrypcji do końca.
Tak, do końca, do końca. Już Purpose nie nagrywa na YouTubie, także wiecie, co robić, wbijajcie suby.
Tak.
Nie żartujemy, do 100 tysięcy, także zapraszam też do subowania ode mnie z kanału Purpose'a.
Dziękuję serdecznie i wzajemnie. Oczywiście macie linki w opisie.
O, dostałem fajerwerki nawet, czyli ta, jak to, przepowiednia będzie udana, jak fajerwerki poleciały.
Tak jest.
Bo nawet drugie, czyli prawda.
Ja pierniczę. Tak czy siak 100 tysięcy widzów już za 2000, także serdecznie zapraszam i co, no będziemy się żegnać, bo już bardzo udane rundy według mnie.
Tak.
Także dzięki serdeczne za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, lajkujcie i tak dalej, i tak dalej. Tutaj Verteza teraz.
Dzięki za wszystkie udostępnienia.
Dokładnie, dziękujemy wam serdecznie. No i w sumie to trzymajcie się, nie?
Tak, tak. Cześć, cześć, żółwik.
Cześć!
Uuu.